Dziewica, Bogiem sławiena Maryja, U Twego Syna, Gospodzina, Matko zwolena, Maryja, Zyszczy nam, spuści nam, Kyrieleison, Twego dziela Krzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż nosimy, Oddać raczy, jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrieleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Zasłuchana w Słowo Boga, w pełni otwarta na Jego wolę i pełna Jego łaski, Jasnogórska Matko i Królowo. Stajemy jak co wieczór przed Tobą, by wpatrując się w Twoje jasnogórskie oblicze, odkrywać prawdę i o nas samych, o naszej tożsamości, o sensie i celu naszego życia, na który wskazujesz. Pełna łaski, oblubienico Ducha Świętego, przez Twoją pokorę i wiarę, Twoją tożsamością stał się Bóg i Jego zbawcza wobec całej ludzkości wola. To On uczynił Ci wielkie rzeczy i On jest źródłem Twojej wielkości. Któż z nas nie chce być kimś, nie chce być wielkim, zrobić karierę? Wpatrując się w Twoje życie, Maryjo, odkrywamy, na czym polega prawdziwa wielkość człowieka i gdzie jest jej źródło. Ucząc się Twojej uległości wobec natchnień Ducha Świętego, ucząc się Twojej pokory, dającej zawsze pierwszeństwo Bogu i Jego woli, uczymy się drogi do prawdziwej wielkości i pełni człowieczeństwa, jaką jest świętość. Pierwsza uczennico Pana, wsłuchana w Słowo Boga, rozważała się w swoim sercu, szukałaś we wszystkim woli Boga, dbając o trwanie przy Nim i w Nim, tak jak Maria z dzisiejszej Ewangelii, która wybrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Stolico mądrości, ucz nas Twojego zasłuchania w Słowo Pana, otwartości na Jego prawdę, by ta mądrość Ewangelii kształtowała nasze myślenie i postępowanie, by to ona była jedynym odniesieniem w naszych wyborach i decyzjach. Ucz nas trwania w Twoim Synu, krzewie winnym, byśmy przynosili owoce nawrócenia, owoce miłości ku chwale Boga.
Służebnico zdążająca do świętej Elżbiety, Twoje trwanie w Bogu i w Jego Słowie owocowało posługą miłości, zaowocowało wyprawą z dobrą nowiną do drugiego człowieka. Ucz nas takiego trwania w Bogu i budowania na Nim naszego życia, które będzie owocować czynami miłości bliźniego. Ucz nas takiej wiary, takiego życia modlitwy, które nie będzie ucieczką od codziennego krzyża, ani od wymagań miłości bliźniego, ani tym bardziej usprawiedliwieniem od pełnienia miłosierdzia, ale raczej źródłem mocy do realizacji naszego powołania do świętości na tej drodze życia, na jaką wezwał i prowadzi nas Pan. Panno wierna, ucz nas wytrwałości na drodze wiary, na drodze dawania świadectwa życia Ewangelią. Wytrwałości mimo krzyża, mimo trudności, wytrwałości ciągłego przekraczania siebie, by nasze życie stawało się ofiarą miłości dla Boga i bliźnich. Pokorna służebnico Pana, pomagaj nam zawsze Bogu dawać pierwsze miejsce w naszym życiu, przed naszym ego, przed tym, co po ludzku łatwiejsze i wygodniejsze, ale nie ewangeliczne. Ucz nas autentycznej i pokornej relacji z naszym Stworzycielem i Zbawicielem, która nie stanie się ucieczką od bliźnich ani dezercją z krzyża codziennych zadań i obowiązków, ale drogą do służby Bogu w drugim człowieku. Ty, wskazując na Chrystusa, przypominasz nam nieustannie, że tylko tam, gdzie serce prawdziwie otwarte na Boga, tam i właściwa relacja miłości do bliźniego. Pomagaj nam w mocy Bożego Ducha być świadkami mocy miłości Twojego Syna w czynach miłosierdzia względem bliźnich. W tej godzinie modlitwy, jak co dzień, zawierzamy Ci cały Kościół Święty, na czele z Ojcem Świętym Franciszkiem, całym polskim episka- episkopatem, z przewodniczącym księdzem arcybiskupem Stanisławem. Zawierzamy Ci, Matko, wszystkie osoby konsekrowane, szczególnie cały nasz pauliński zakon. Prosimy o nowe powołania do służby w Kościele, kapłańskie, zakonne, misyjne. Twojej matczynej opiece polecamy naszą Ojczyznę Polskę, by była wierną Bogu, krzyżowi i Ewangelii. Prosząc o wypełnienie jasnogórskich ślubów narodu. Zawierzamy Ci całą Federację Sodalicji Mariańskich w Polsce, prosząc o duchowy, liczebny rozwój wspólnot sodalicyjnych w naszej Ojczyźnie. Maryjo, wypraszaj łaski dobrodziejom duchowym i materialnym Jasnej Góry. Zanieś do Twojego Syna wszystkie intencje zapisane w Wielkiej Księdze Modlitwy Apelowej, a także te ukryte w sercach dzisiejszych pielgrzymów z krakowskiej Skałki, z Bierunia Starego, ze Świerklan oraz wszystkie sprawy i osoby Przeniesione w sercach obecnych tu na tej apelowej modlitwie, a także w sercach tych, którzy łączą się z nami w tej godzinie modlitwy za pośrednictwem telewizji, radia czy internetu. W tej godzinie też powierzamy Ci tych, którzy gromadzą się dziś na modlitwie przy Twojej jasnogórskiej ikonie nawiedzenia, parafii pod wezwaniem świętego Mikołaja w Książu i parafii w Miłościejewkach. Polecamy Ci też tych, którzy podejmują nocne czuwanie przed Twoim obliczem, uczestników pielgrzymki rowerowej Sandomierza do Krzeszowa. Wszystkie te sprawy, intencje i siebie polecamy Ci w drugiej tajemnicy radosnej nawiedzenia świętej Elżbiety. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę
Teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Święta Ma, zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy,
zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym,
którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
W intencji całego Kościoła, święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą,
mocą Bożą zgroń do piekła.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Do Ciebie, Matko Szafarko, Łask, błagalne pienia wciąż płyną, Twa dobroć świeci nad słońca blask, nadzieją Tyś nam jedyną. W cierpienia czas pomocą dasz i nieustannie ratuj nas. W cierpienia czas pomocą dasz i nieustannie ratuj nas. Gdy Twojej chwały niebieski tron daleki duszy cierpiącej, spoglądnij na nas przez obraz on, pomocy nieustającej. W cierpienia czas pomocą dasz i nieustannie ratuj nas. W cierpienia czas pomocą dasz i nieustannie ratuj nas.
Dziękujemy za wspólną modlitwę apelową. Jesteśmy z powrotem już w naszym studio w Toruniu. Za moment w telewizji Trwam serwis informacyjny, natomiast rozmowy niedokończone w Radiu Maryja o dwudziestej pierwszej trzydzieści na temat pielgrzymowania na Jasną Górę. Więc serdecznie, serdecznie zapraszamy.
Rodziny wielodzietne zbierają się na takie zjazdy. Ponad tysiąc osób przyjeżdża w jedno miejsce raz na rok. I chcemy, żebyśmy się poczuli właśnie silni, dumni z rodziny, żebyśmy nawzajem zobaczyli swoje rodziny.
Bardzo fajnie, budowaliśmy z klocków, było superaśnie. Tam się pani do nas uśmiecha, więc jest super.
Zapraszamy na reportaż, który relacjonuje siódmy Ogólnopolski Zjazd Dużych Rodzin pod hasłem Dumni z rodziny. W tym roku zjazd odbył się w Lubartowie, gdzie rodziny dzieliły się doświadczeniami wielodzietnego życia rodzinnego. Gościem specjalnym był prezes Rady Ministrów Mateusz Morawiecki. Reportaż Dumni z rodziny we wtorek o siedemnastej trzydzieści.
Jesteś tu potrzebny. Potrzebujemy ludzi, którzy nie dadzą się uwieść faszyzmowi, którym leży na sercu wolność wiernych. Nie możemy ochronić naszych wiernych przed cierpieniem, to chociaż dzielmy je z nimi. Nawet na Rzym zrzucają bomby. To niesłychane. Wasza świątobliwość powinien zająć jasne stanowisko. Ludzie muszą wiedzieć, że mocarstwa, które łamią zasady sprawiedliwości, nie otrzymają Bożego błogosławieństwa. Jeśli Bóg mnie powoła, odpowiem. Rzym, dwudziestego pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku.
Paweł szósty, papież czasów burzy, w środę o godzinie dwudziestej drugiej.
Szczęść Boże, Julita Przyczka. Witam Państwa i zapraszam na informacje dnia. Przy Wzgórzu Krzyży w Gibach w województwie podlaskim uczczono dziś pamięć ofiar obławy augustowskiej. To największa zbrodnia dokonana na Polakach po drugiej wojnie światowej, nazwana również Małym Katyniem.
siedemdziesiąt cztery lata temu, dokładnie dwunastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, oddziały N K W D i Smiersz rozpoczęły na Suwalszczyźnie operację, w której zginęło co najmniej pięciuset dziewięćdziesięciu dwóch działaczy podziemia niepodległościowego. Zginęli, bo byli Polakami, podkreślił podczas uroczystości rocznicowych wiceminister spraw wewnętrznych i administracji Jarosław Zieliński.
Ale także za to, że chcieli prawdziwej niepodległości Polski. Przecież ofiary obławy augustowskiej to nie były osoby przypadkowe. To byli żołnierze poakowskiego niepodległościowego podziemia i ich bliscy. To byli ci, którzy nie złożyli broni po zakończeniu drugiej wojny światowej i nie pogodzili się z nową, tym razem sowiecką okupacją. Oni walczyli dalej.
Prawdę o ludobójstwie dokonanym przez żołnierzy Armii Czerwonej wspieranych przez polskich zdrajców przez wiele lat próbowano wymazać z kart historii.
Dlatego dziś, jak zaznaczył minister edukacji narodowej Dariusz Piontkowski, należy odtworzyć polską wspólnotę pamięci bohaterów zamordowanych w obławie augustowskiej.
My, chcąc zbudować tę wspólnotę pamięci, nie tylko poprzez te uroczystości, ale i także poprzez programy nauczania, musimy doprowadzić do tego, aby kolejne pokolenia Polaków, mimo tego, że będą to kolejne dziesiątki lat, będą pamiętali o tych ludziach, bo bez nich nie byłoby wolnej ojczyzny. Cześć i chwała bohaterom!
Od ponad dwudziestu pięciu lat w Gibach podczas rocznicowych uroczystości wspomina się tamte wydarzenia i poległych Polaków. Na początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku na miejscu symbolizującym pochówek zaginionych postawiono dziesięciometrowy krzyż z napisem „Zginęli, bo byli Polakami”. Na kamiennych tablicach wyryto nazwiska ofiar. Na wzgórzu stoi od niedawna sześćset czterdzieści dębowych krzyży. Śledztwo w sprawie obławy augustowskiej prowadzi białostocki oddział I P N. Ulicami Białegostoku przeszedł marsz w obronie rodziny. Była to odpowiedź środowisk prorodzinnych i prawicowych na odbywający się tam wczoraj Marsz Równości, zorganizowany przez środowiska L G B T.
Mieszkańcy Białegostoku przeszli dziś ulicami miasta, wyrażali swój sprzeciw wobec obrażania uczuć religijnych Polaków.
Środowiska L G B T bardzo mocno wkroczyły w naszą przestrzeń chrześcijańską. Środowiska L G B T zaczęły bardzo mocno profanować nasze uczucia religijne. Od chociażby profanowania mszy świętej, e, która miała miejsce, od chociażby nakładanie e, tęczowej korony e, Czarnej Madonnie. My się na to nie godzimy.
Mówi organizator marszu w obronie rodziny Anna Kamińska. Uczestnicy marszu mają poczucie, że na polu walki zostali sami.
Teoretycznie w kodeks karny chroni uczucia religijne wszystkich wierzących w Polsce, ale niestety władze obecnej Polski yy, po prostu nie reagują na to.
Na taką sytuację nie godzą się Polacy. Idąc w marszu, chcą wyrazić swoją wiarę i pokazać sprzeciw wobec środowisk.